Cześć, nazywamy się zespół Venflon. Udział w dzisiejszym przedsięwzięciu był dla nas naprawdę zajebistą przygodą. Po pierwsze, profeska, po drugie,
No świetna atmosfera, poza tym ja tutaj sporo ludzi znam, więc ja bawiłem się dwa razy lepiej pewnie niż chłopaki.
Po trzecie,
Przepiękna inicjatywa, bardzo duża szansa dla młodych zespołów, ale jak też widać dla starych.
Dali zagrać i starym, po czwarte
Inspirujące rozmowy na backstage'u na przykład.
I po piąte,
Organizacja i profesjonalizm.
Nie no, na pewno trzeba przyznać, że Radek zrobił naprawdę kawał dobrej roboty. Znam się z nim może nie tak długo, bo około 2 lat, ale widać, że u niego w sercu cały czas siedziała taka inicjatywa. On cały czas promował jakieś młode kapele, starał się pomagać. No i teraz udało mu się zdobyć naprawdę fajnych sponsorów i zrobić rewelacyjną imprezę. No, jako że się trochę znamy, to zaprosił nas tutaj, żebyśmy zagrali. No i co tu dużo mówić, świetna impreza, świetne show i świetnie nam się grało.
Jakie plany na najbliższy czas? W tym momencie właśnie miksuje się płyta, którą niedawno skończyliśmy nagrywać. Miksuje się w Olkuszu w Z Studio, także jest gwarant, że brzmienie będzie urywało głowę. Odbyty. To chyba cenzuralne słowo. Na biologii mnie uczyli w podstawówce. Także będzie urywało odbyty. I co? I festiwale. Wiosna, lato, wszystkie największe festiwale. Zamierzamy rozklepać też Woodstock. Także widzimy się. Widzimy się pod sceną, pod scenami, na scenach. Za scenami.
Liczymy też na to, że właśnie dzięki temu, że gramy na takich imprezach, będziemy mieli szansę na też kolejne festiwale, bo takie imprezy jak dzisiejsza dają na pewno dużą szansę, żeby zyskać jakiś rozgłos, znaczy nawet nie jakiś, tak, bo jesteśmy nagrywani na wiele kamer, super brzmienie, super scena. Nie wiem, co jeszcze dodać, wyśmienicie. Szukamy sponsora?
Szukamy sponsora. Szukamy, szukamy sponsora.
Tak, ale sponsora nie szukamy, nie dając mu niczego, tylko nagrywamy płytę. Płyta jest na pewno do odsłuchania. Popłynąłem już, to dziękuję bardzo.